Szanowni goście, rodzice, nauczyciele, pracownicy administracji i obsługi oraz wy, kochani uczniowie. Kończymy dzisiaj rok szkolny 2019/2020. Tegoroczna uroczystość zakończenia roku szkolnego zapisze się na trwałe w dziejach naszej szkoły. Wszystko było dokładnie zaplanowane, jednak życie napisało własny scenariusz. Dziś w sposób szczególny przeżywamy tę uroczystość, bo jest inaczej niż zawsze. Dotarliśmy do końca roku szkolnego. Dla nas wszystkich był to rok szczególny, bo wspólnie zdobywaliśmy doświadczenia w kształceniu na odległość. Wszyscy pracowaliśmy wytrwale, zarówno uczniowie, rodzice, jak i my, nauczyciele. Zaangażowaniem, determinacją i konsekwencją pokonaliśmy przeciwności i możemy z dumą powiedzieć, że ten rok szkolny kończy się dla nas pełnią satysfakcji z osiągniętych wyników. W ostatnich miesiącach wszyscy musieliśmy zmierzyć się z największym od dziesięcioleci globalnym kryzysem. Panująca na świecie pandemia COVID-19 dosłownie z dnia na dzień zmieniła całą naszą edukację. Nic nie było normalne. Wszyscy uczyliśmy się nowych form i metod pracy oraz współdziałania. Napotykaliśmy trudności, nie uniknęliśmy błędów. Dlatego tym bardziej cieszę się, że z powodzeniem udało nam się zrealizować kształcenie na odległość. To nie był łatwy rok, szczególnie jego ostatnie miesiące nauki. Zdalne nauczanie zaskoczyło nas wszystkich. Nagle szkoła przeniosła się do naszych domów. Nasi przyjaciele znaleźli się daleko. Trzeba było znaleźć odpowiednie narzędzia, zbudować nowy system rozwiązań dla nas wszystkich. Od nauczycieli wymagało to kreatywności oraz wykorzystania innych niż dotychczas metod dydaktycznych. Z kolei uczniowie musieli przyzwyczaić się do nowego sposobu przekazywania wiedzy i uczenia się. Sądzę, że się udało, ale nie udałoby się bez Was i bez Waszych rodziców. Wszystkim przekazuję wyrazy szacunku i uznania. Drodzy absolwenci, 3 miesiące temu rozpoczęliśmy zdalne nauczanie. Potem długo oczekiwaliście na termin egzaminu ósmoklasisty. To wszystko wiązało się z niepewnością i dużym stresem, szczególnie dla Was i dla Waszych rodziców.
Dzisiaj jesteście już po egzaminach. Musicie poczekać tylko na wyniki. Głęboko wierzę, że będą to bardzo dobre wyniki. Niezmiernie miło jest mi przekazywać informacje o Waszych wysokich ocenach, o osiągnięciach w różnych dziedzinach. Dziś w sposób symboliczny przekażę Wam z wychowawcami świadectwa ukończenia szkoły. Dziękuję za pracę na rzecz szkoły i udział w zawodach sportowych. Dziękuję Wam za godne reprezentowanie Szkoły Podstawowej imienia Marszałka Józefa Piłsudskiego w Iłowie podczas różnych zmagań konkursowych. W pełni doceniam Wasz wkład i trud włożony w działalność wielu organizacji. Wierzę, że wartości zdobyte podczas edukacji w naszej szkole na pewno przydadzą się Wam na dalszych etapach nauki. Wasze sukcesy są naszymi sukcesami, zaś Wasze porażki naszą troską. Za chwilę odbierzecie świadectwa, nagrody, dyplomy i rozpoczną się dla Was długo wyczekiwane wakacje, czas odpoczynku i relaksu. Szanowni nauczyciele, cieszę się, że jest mi dane pracować z tak wspaniałym gronem pedagogicznym. Posiadacie profesjonalną wiedzę, ale jesteście również ludźmi pełnymi pasji. Uczycie uczniów trafnych wyborów, przekazujecie cenne wartości etyczno-moralne. Dziękuję Wam za rok Waszej wytężonej pracy, pracy w szczególnych warunkach, za to, że tak sprawnie zorganizowaliście Państwo zdalną edukację. Dzisiaj pragnę podziękować również wszystkim pracownikom administracji i obsługi za to, że tak rzetelnie i sumiennie wykonujecie swoje codzienne obowiązki. Drodzy rodzice, dziękuję za Waszą dotychczasową współpracę, za te wszystkie chwile, które spędziliście z nami w szkole i podczas zdalnej nauki. Dziękuję za to, że swoją postawą pokazujecie, że sprawy naszej szkoły są dla Was ważne. Dziękuję Radzie Rodziców za wszelką pomoc w organizacji imprez i uroczystości, za troskę o sprawy szkolne. Nie sposób pominąć tutaj naszych sponsorów i przyjaciół szkoły.
Naszym absolwentom życzę, aby okres szkoły ponadpodstawowej był czasem wzrastania. Rozwijajcie swoje zainteresowania i pasje, nawiązujcie trwałe przyjaźnie. Pamiętajcie, przyszłość należy do tych wszystkich, którzy wierzą głęboko w swoje marzenia. Wszystkim uczniom życzę wspaniałych wakacji, pełnych niezapomnianych wrażeń, a także bezpiecznego wypoczynku. Do zobaczenia w szkole we wrześniu.